Cześć, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale, a dziś zajmiemy się tymi oto dwoma magazynami, które mam tutaj przed sobą. Zapraszam do oglądania. No i mamy tutaj dwa magazyny, LEGO City, LEGO Jurrasic World i myślę, że jeżeli chodzi o te magazyny, to nie będziemy sobie ich tutaj przeglądać, jak to standardowo w zwyczaju na tym kanale bywało, a bardziej chodzi mi tutaj o zawartość saszetek. Ale jeżeli chodzi o ceny, to na szczęście jeszcze się nie zmieniły i kosztują one czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Jeżeli chodzi o zapowiedź, co znajdziemy w kolejnym magazynie LEGO City, to dostaniemy takiego oto budowlańca wraz z wywrotką. Widzę tutaj, że też będzie łopata, no więc jakby nie patrzeć, całkiem na plus. Yy, ukaże się ten magazyn ósmego kwietnia. A jeżeli chodzi o, naszego, o nasz magazyn Jurrasic World, to dostajemy limitowaną kartę Indoraptora. Jeżeli chodzi o następny numer, to dostajemy niebezpiecznego raptora plus jego inkubator. Widzę trzydzieści siedem klocków. No a, w, a znajdziemy go w, w kioskach już od dwudziestego pierwszego kwietnia. Także tak oto y, zapowiadają się kolejne numery naszych magazynów, przynajmniej tych, które posiadam. No i myślę, że możemy sobie tutaj zacząć od magazynu, od saszetki, która była w zestawie z magazynem LEGO City. No i jeżeli chodzi o ten motocykl, to on z pewnością przyda mi się do miasta, ponieważ motocykli policyjnych tak naprawdę mam już naprawdę sporo, a takich, jeżeli chodzi właśnie nie policyjnych, tylko takich typu jak właśnie ten kolor czerwony, no to z pewnością brakuje. I jeżeli chodzi o ten motocykl, to pozwólcie, że ja sobie go szybko złożę. No i po króciutkiej chwili składania mamy tutaj już nasz motocykl w kolorze czerwonym oraz tą oto minifigurkę. No i motocykl, jak się prezentuje, każdy teraz widzi. Czerwony, dwa koła, kierownica. Nic więcej tutaj tak naprawdę w tym motocyklu nie znajdziemy, ale jak mówię, mi on z pewnością przyda się do miasta. Tak samo jak zresztą y, ta maszyna wiertnicza, która była w, w miesiącu lutym, ona również myślę, że w moim mieście się pojawi, w miejscu, gdzie gdzieś tam coś w międzyczasie sobie buduję. No a nasza minifigurka prezentuje się właśnie w taki oto sposób. Widzimy, że tutaj ma jakieś napisy Extreme z tyłu, tak samo jeżeli chodzi o z przodu właśnie też ma napis Extreme, jakieś takie logo. Podejrzewam, że to jest jakaś biała taka kurtka z czerwonymi elementami, czerwone rączki, czerwony kask, przeźroczysta szybka, no i jeden wyraz twarzy, nie ma tutaj żadnego alternatywnego wyrazu twarzy. No i jak widzimy, ta figurka jest bardzo zadowolona. Także tak oto prezentuje się dodatek na miesiąc marzec z magazynu LEGO City. No a teraz możemy przejść do naszego Tyrannosaurusa Rexa, który był w magazynie LEGO Jurrasic World. Także ja sobie to tutaj szybko otworzę, wysypiemy zawartość elementów, szybko go złożę i zobaczymy sobie go z bliska, jak już go poskładam. No i po chwili nasz T-Rex jest już złożony. Chyba zapomniałem na wstępie powiedzieć, że składa się z pięćdziesięciu siedmiu elementów, także jak na magazyn za piętnaście złotych dostajemy pięćdziesiąt siedem elementów, no więc całkiem sporo.
Jeżeli chodzi o tego T-Rexa, no to jak na taką ilość klocków, z których on został zbudowany, mi osobiście naprawdę się podoba. Mamy tutaj nawet te stawy kulkowe, jeżeli chodzi o łeb, no i o ten ogon. Dostajemy tutaj dużo fajnych elementów. Widzimy również takie oto groszki, które są, to są groszki z dziurką w kolorze czerwonym, raczej bordowym. Mamy właśnie łeb, mamy ogon, mamy tutaj te jego nogi razem z pazurami, które tutaj widzimy. No i ten T-Rex, powiem Wam, że prezentuje się naprawdę dobrze. No widzimy tutaj jeszcze jego ręce. Także jeżeli chodzi o tego T-Rexa, no to mi on osobiście się podoba, ale jeżeli chodzi o elementy z tego T-Rexa, no to one z pewnością u mnie pójdą na części i zostaną wykorzystane być może w jakimś mocku, ale podejrzewam, że część z nich też wyląduje za jakiś czas w mieście, ponieważ no, tych klocków <laughs> cały czas mi brakuje. Także tak oto prezentuje się nasz T-Rex. Wcześniejszy motor, który Wam pokazywałem, również sobie pozwolę tutaj na końcu filmu postawić razem z minifigurką. No i oczywiście, jeżeli materiał się spodobał, zachęcam do zostawienia łapki w górę, napisania komentarza. Jeżeli nie subskrybujesz jeszcze mojego kanału, to oczywiście zachęcam do subskrypcji. No a w dzisiejszym przeglądzie i yy, oglądaniu dodatków, które dostaliśmy w magazynach, tych, które posiadam w marcu, to już wszystko. Dzięki za oglądanie. Cześć!